Cześć wam, dzisiaj z Wizzu Wizualnie, witam was w grze, która nazywa się Warframe. Po drobnych zmianach powinno być z audio o tyle lepiej, że przeskakiwałem między mikrofonami i zostałem na tym czymś. I teraz będę miał to przy pysku, więc przynajmniej mnie powinno być dobrze słychać. Mam nadzieję, że to będzie działało w ten sposób. Jesteśmy tu dlatego, zebraliśmy się dlatego, że w tym momencie powinna być gotowa już moja Odonata, czy jak to się tam nazywa, Blueprint Claim. Tada!
Congratulations, you've crafted an Archwing.
Dziękuję.
Now I must commence calibration. So much to do. By my calculations, this process will take 372 hours. Oh, that does seem like a long time.
Nice'u. Nice'u dresu.
Tenno, this is an urgent mission. A Corpus scout ship with information about the location of the Grineer Bela Fomorians has been located. Raid this ship for intel. We need to know everything they do.
Okej, czyli zakładam, że to jest pierwsza misja, w której będę korzystał z mojego Archwinga. Luknijmy, co my tutaj mamy. Sentinel Carrier Prime. Gdzie się to ubiera gear? Powinienem tego dokupić. Codex Scanner. Approach. Nie wiem. W sumie nie wiem, ile mam hajsów, więc tak. Tak. Codex Scanner razy 500, ok. Thank you for your purchase. Ok, dziękuję. I gdzie się ubiera domyślne uzbrojenie? A, to jest się polska wersja. Upgrade Appearance, Regalia Syndana Attachments. Nie. No animation selected. Syndana Regalia. Czy ja to muszę jakoś ubrać, czy to się ubrało automatycznie na mnie? Sentinel Weapon. Nie wiem. Nie wiem. Nie widzę. Dobra, spróbujmy iść na tą misję, to może się dowiemy, co z tym trzeba zrobić, bo... Ale to powinienem mieć jakiś wybór tego przynajmniej, bo z tego co wiem, to jest tych na plecki rzeczy więcej, więc bardzo możliwe, że Że to musi być gdzieś ten arsenał, Foundry, Inventory, Browse, Inventory? La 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 la. Donata jest. Ale ja tego nie chcę selać, ja chcę to ubrać. Czy ja to mam od razu ubrane, czy nie? Void Relic, Foundry, Arsenał. Mam wrażenie, że to powinno być gdzieś do ubrania tutaj, że to powinno mieć swoją taką kategorię, wiecie, nie? Ale może się mylę. Navigation. Questik, The Archwing, Venus. Find Corpus about the Balor Fomorians. Dobra, lecimy. Zobaczymy, co nam tu wyjdzie. Trzy paski. Nam, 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 nam. Nom, nom, nom. Control console, okej.
For too long, the Corpus have extorted the Grineer. Throw back. Consider our contracts cancelled. This is a hostile takeover.
Okej.
Why, Scout, sir? I was hoping the Tenno had taught you a little humility when they destroyed your precious Fomorian fleet. Did you really believe the Tenno destroyed all my Fomorians?
I destroyed enough and I'll destroy more because I am proud Tenno! Czy jakoś tak. Dobra. Mamy tego Archwinga. Mamy, co potrzebujemy. O, nice. Nieczęsto się zdarza, żebym przez przypadek zaszedł kogoś za plecy. Czy to mamy jakieś fajne rzeczy? Wow, włączyli alarm. Gdzie oni są?
You've been seen.
No pewnie, że byłem widziany. Byłem dzisiaj na mieście. Yo.
La la la, coś fajnego. Shotgun ammo. O, jest. Dobra, idźmy w stronę questa, bo zaraz się okaże, że się tu zbiegnie hołoty tyle, że nie będę mógł sobie z nią poradzić. O, na przykład tu jest jakiś. 3 na 30. Skrzyneczka. Nie poruszałem się, bo przede mną była ta dziura i nie wiedziałem, jak to rozwiązać. Chodź to. Chodź to. Chodź to. Chciałem go dobić ze sztyletów, ale się kapnąłem, że potrzebuję 30 killi na tym czymś. Tam, tam. A wyłączmy, why not.
Alarm successfully hacked. The location is returning to normal security levels.
Dobra, dobra.
We have a problem. There is something breaking from the void.
Back me fail.
Okej.
Your fate, my future!
Jakie patetyczne teksty, jakbym czytał Dune. Okej. Nice dresu. Dobrze idzie, dobrze idzie. Krab. Aha. Nie, nie zauważył mnie. Myślałem, że zdążyły odpalić jakieś zamknięcie alarm czy coś w tym stylu, ale faktycznie nie zaczęło wyć. Myślałem, że tu grawitacja siadła. Uff, fajne. Faktycznie jakaś bitwa tam idzie. Za tym.
This ship is disintegrating. Aborting mission. Get to extraction.
Gdzie jest extraction?
Sorry, ship integrity will not permit extraction at this time.
Okej. Jak ja mam się dostać na drugą stronę? Tędy?
Co kaman? 17 kredytów. What the heck? Co to było w ogóle?
Alarms reset.
To był odpalony alarm w ogóle? <laughs> Okej. Troszkę nieogar z mojej strony. Ale żywej duszy nie ma. Nie wiem, co jest grane. To te 30 kili przy braku przeciwników może być trudne do wykonania. To, żebym potrzebował jakoś wybitnie tych 30 kili, ale skoro można wziąć bonus, to czemu by go nie brać? Zakładam, że zaraz będzie jakiś duży pierdut na koniec, żeby nie było człowiekowi za łatwo. Troszkę statek widmo. Ja rozumiem, że tam bitwa się toczy naokoło, nie? To by było zrozumiałe. O, wysysa tlen. Gdzie jest ten kaczan? Skąd, gdzie jest ten czujnik? Okej. Tak troszkę zbudzone, ale dobra, nie komentuję. Mają prawo do własnych bugów. Ale sporo fajnych surowców widzę. Co ja tam potrzebowałem? Nie rubedo, potrzebowałem... Czegoś potrzebowałem do tego mojego Frosta. Plastycydów chyba. Czy plastydów, czy co to jest? Plastycydy? Nie wiem, brzmi dziwnie. Znaczy brzmi fajnie, ale znając życie pewnie to się nazywa plastydy. Control console. Ten zarąbiasty efekt, kiedy rozbiją szyby i...
Uuu, nice, dźwięki są piękne. Jesteśmy w pół drogi, trzeba było czekać przy alarmie, niech się zbiegną goście i wytłuc wszystko. A nie, kurka, teraz kminie, gdzie ja zabiję wrogów. Albo dać mu teraz alarm odpalić. To też był dobry wybór. Czy tu ktoś jest żywy? Nie. Czy tam ktoś jest żywy? Nie. A czy tu może ktoś coś, coś, ktoś coś, coś?
You only have one chance. Ordis, deploy Archwing.
But my calibrations, it's not...
Wow!
Ordis, do it now.
Okay. Deploying Archwing.
Uuu.
Tenno, you need to get to the other side of this debris field where Ordis can safely extract you.
Tam są wrogowie z tego co widzę.
The Fomorian weapons are designed to destroy capital ships.
Wow!
Don't let them hit your Warframe.
Tylko żebym ja wiedział, skąd oni do mnie grzeją, to by było łatwiej. Nice!
Energy net. You're stuck in here until you take out that Zeppelin.
Który Zeppelin? Gdzie on jest?
You're almost through the debris field. Just a little bit further.
A, nie muszę przeładowywać.
You're trapped in this net until you destroy that Zeppelin. Energy net dissipating. Keep moving. They're trying to trap you in an energy net. Destroy that Zeppelin to take out the net. The net is down. Get going.
Projectile incoming? A niech próbują.
The Archwing is performing beyond expectations. I suppose my calibration process was not necessary after all.
Find cover now.
Czy to jest wystarczający cover?
Stay out of the line of fire.
No, stejuję, ale... Au!
No niestety.
Tenno, you have to keep moving.
Ale spoko, liczy się do killi ten. Dajcie mi jeszcze 9 w takim razie.
Incoming fire from the Fomorian. Find cover.
Z której strony jest ten incoming fire, bo ja go nie widzę?
Get to cover. The Fomorian's guns will obliterate you.
A, z tamtej strony. Dobra, dobra, dobra.
You're almost through the debris field. Just a little bit further.
Jestem chciwy na te kille, nie? Bardzo.
Find cover now.
Ale z której? Come on! Dobra, to nie ma sensu. Lecimy po prostu do exita. Find cover. Fajnie by było, jakbym wiedział, z której strony strzelają, to wtedy mogę szukać. A tak to...
Tenno, you have to keep moving.
No, dzięki za info. Gdzie jest ten?
The Fomorians' weapons are designed to destroy capital ships. Don't let them hit your Warframe.
Find cover w sensie gdzie?
Ordis, can you extract now? Mission Tenno, stand by for pickup.
Prawie udało mi się złapać tego finala. Ale za to zginąłem 3 razy kompletnie niepotrzebnie, więc... No nie będę kłamał, że bardzo podoba mi się ta odonata i ten cały, cały, cały system latania.
We now have the tools to take on Vayhek and his Balor Fomorians. His arsenal is growing, but so will ours. There are more Archwing designs and more weapons. Together we will take to the skies and confront this new threat.
Dobra, ja wam dziękuję za uwagę. Ta-da! I hej! Ha. Okej, czy teraz mogę to ubrać? Może, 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 może.
Upgrade. Nie. Nie. Appearance. Attachments. Nie. Nie. Nie wiem. Pojęcia nie mam. Nie ogarniam.